No, łatwo się mówi. Ada Sułek.
Cztery okrążenia. Rusza Ada, będzie prawdopodobnie Vidts jej pilnowała, ale może inna zawodniczka pociągnie, będzie pełniła rolę jakby prowadzącej i rzeczywiście tak się dzieje.
No tam ruszyła Miles, ona w tym roku biegała szybko, 2:12:54, za nią pobiegła Włoszka. No Włoszka jest dalej, bo na 10. pozycji, ale w tym roku 2:09 na 800 metrów, więc ma Ada dobrych prowadzących. Powinna gdzieś tam próbować jednak złapać się za tą reprezentantką Włoch. 30 sekund pierwsze 200 metrów, więc jest szybko. To jest tempo na nieco powyżej 2 minut, no ale one teraz zwolnią. Zwłaszcza to drugie, trzecie okrążenie powinno być spokojniejsze.
Vidts pilnuje Ady Sułek, to jest oczywiste. Polka teraz na trzecim miejscu, a Belgijka na czwartym. Gdyby porównywać ich rekordy życiowe ze stadionu, Ada ma lepszy wynik o nieco ponad sekundę, ale potrzebuje 5,5 sekundy, aby tutaj dogonić i przegonić Belgijkę w walce o złoto, bo chyba teraz tylko ta walka o złoto pozostaje. Obserwujmy. Słabnie Włoszka. Ucieka tymczasem daleko Holly Mills z Wielkiej Brytanii. Przypomnijmy, że Mills jest na czwartym miejscu. Ma o co walczyć. Rekord życiowy Mills to 2:10.84, a więc Ada jest w stanie z nią wygrać. Teraz Vince wyprzedza Adę. A do mety już zostało tylko jedno okrążenie.
Ada musi teraz się zerwać. Tempo jest niesamowite. Właściwie każde okrążenie szybko, 33 sekundy. To trzecie. Ada biegnie na rekord życiowy. Teraz ta dwójka ucieka, ale Ada już wie, że ma medal. Wie, że ma medal srebrny na pewno i wie, że będzie miała rekord Polski. To będzie świetny bieg. Brytyjka słabnie. Ada łapie się za Belgijką. I teraz trzymajmy kciuki, żeby zobaczyła metę i rozwinęła tę swoją prędkość. Belgijka wygrywa, Sułek na pewno srebrna, ale z jakim wynikiem? Będzie poniżej 2:10. Sułek bije rekord życiowy, bije rekord Polski.